Witajcie w 15. odcinku podcastu Biznes od Wnętrza, w którym dzielę się z Wami moimi doświadczeniami z 15 lat pracy w branży budowlanej jako prezes zarządu. Ten odcinek zainspirowany jest dramatyczną sytuacją powodzian, którym głęboko współczuję. Wiem, jak trudno jest stanąć na nogi po katastrofie i jak ogromne wyzwania towarzyszą odbudowie. Nie tylko fizyczne, ale i emocjonalne. Zrobiłam w tym temacie poprzednie odcinki. Jednak w chaosie napraw popowodziowych łatwo jest zatracić się w pomocy bez zapewnienia stabilizacji swojej firmie remontowej. I to do tych firm, szczególnie do tych firm remontowych, chciałabym dzisiaj skierować mój odcinek i wsparcie w zakresie takiego poradzenia sobie z nadmiarem zleceń. Dziś chcę podzielić się tym, co mogę dać właśnie ze swojego doświadczenia w zarządzaniu kryzysowym i w takiej szybkiej odbudowie po układaniu działania w firmach remontowych, które zarówno mogły doświadczyć sytuacji powodziowej dla swoich siedzib, dla swoich zespołów. I tutaj namawiam do wysłuchania poprzedniego odcinka, ale też do bardzo szybkiego skalowania się w teraz, kiedy szczególnie potrzebne są Wasze usługi do odbudowy. Ponieważ na własnej skórze przeżyłam taką klęskę urodzaju, czyli moment, kiedy de facto brałam udział w tworzeniu tych usług w naszym kraju i zaczęły one być w pewnym momencie nagle bardzo mocno popularne. I myślę, że te doświadczenia dzisiaj zebrane i szczególnie jeszcze skorelowane o tą sytuację taką wysoce kryzysową, której doświadczacie w waszym regionie, postaram się zaproponować jakieś rozwiązania. Powódź to katastrofa, która niszczy nie tylko mury, ale wiemy, że również niszczy taką po prostu stabilność życia. Dla wielu z Was, przedsiębiorców działających w obszarach dotkniętych klęską żywiołową, moment, w którym budynki i firmy zostały zniszczone, to jak uderzenie w samo serce Waszej działalności i przyszłości. Jednak nawet w najcięższym takim momencie można dostrzec iskierkę nadziei, no bo szansa na odbudowę Waszych firm w szczególności w tej chwili istnieje. Jeśli prowadzisz firmę remontowo-budowlaną, to spoczywa na Tobie w tym momencie bardzo duża odpowiedzialność, bo ci wszyscy, którzy zostali dotknięci zniszczeniami, potrzebują właśnie Twojej pomocy. Masz szansę stać się filarem odbudowy Twojego regionu, w którym powodzianie będą mogli nawet oprzeć swoje nadzieje na lepsze jutro, właśnie na działaniu, takim prężnym działaniu Twojej firmy. To jednak nie oznacza, że masz brać na siebie więcej, niż jesteś w stanie udźwignąć. I szczególnie przed tym Was przestrzegam. Ważne, żeby działać z rozmysłem i empatią, ale jednocześnie maksymalnie optymalizować swoje działania.
Wiemy, że rząd ogłosił wsparcie finansowe na remonty w wysokości 100 tysięcy złotych dla mieszkań i 200 tysięcy złotych na odbudowę domów. Zamiast oferować szeroką gamę usług, takich dowolnych ze swojego bardzo elastycznego cennika, gdzie takie usługi docelowo mogłyby przekraczać budżety tych osób, myślę, że najlepszym pomysłem jest stworzenie takiej oferty bardzo przejrzystej i dostosowanej do tych kwot. Przejrzystość ofert będzie Twoją bardzo dużą taką przewagą do innych firm, które w tym momencie będą działały w Twoim regionie. A ludzie po katastrofie nie mogą być przytłoczeni zbyt skomplikowanymi kosztorysami. Oni chcą wiedzieć konkretnie, co w ramach tych środków, które mogą uzyskać w ramach wsparcia rządowego, mogą po prostu otrzymać. I tutaj ważne jest, żebyś dokładnie w tych kwotach rozpisał i procedury, i ilości. W związku z tym każdy będzie mógł sobie bardzo szybko przeskalować i przeliczyć i zorientować się, jak to będzie wyglądało w jego przypadku. Postaraj się też uwzględnić chociaż najważniejsze zakresy tego, czego oferta nie uwzględnia, a powodzianie mogą tego potrzebować. Albo na przykład jakie są dodatkowe kroki do rozbudowy tej oferty. Przykładowo, jeżeli zawrzesz w takim kosztorysie na przykład skuwanie tynków czy osuszanie, no to na przykład w jakiej ilości będzie to osuszanie, ilości godzin. I tutaj myślę, że nawet dla klientów w takiej sytuacji będzie bardzo istotne zaznaczyć, kto w tym momencie będzie opłacał na przykład koszt prądu elektrycznego, który, no jak wiemy, w takiej sytuacji może być nie do oszacowania i może być bardzo wysoki. Myślę, że to też należy w takiej ofercie po prostu zaznaczyć, że na przykład uwzględniony jest jakiś czas stawienia tam po prostu urządzeń i pomiary. I na przykład takie pomiary, czy co któryś dzień, czy na przykład raz na tydzień, jaki będzie wyglądał nadzór takiego osuszacza. Czy jeżeli jest to właśnie na przykład skucie materiałów, skucie tynków, skucie posadzek, czy również oferta zawiera wywóz takich po prostu śmieci i gruzów, czy zawiera jakieś dodatkowe na przykład koszty sprzątania czy zabezpieczenia klatek, chociaż tutaj zakładamy, że no, te części wspólne również będą zniszczone, tak? Więc być może nie ma takiej potrzeby, ale warto to zaznaczyć. I też dlaczego o tym mówię? Dzisiaj, tak jak dużo osób jest w pewnym rodzaju panice, która utrudnia taki bardzo logiczny sposób funkcjonowania i działania. W podobnej sytuacji możecie być wy, przedsiębiorcy, i czasem rzeczy na co dzień dla Was oczywiste też mogą Wam umknąć. Więc szczególnie zwracam uwagę właśnie na tego typu rzeczy, bo na przykład taki osuszacz czy wóz śmieci mogą być śmiało podane jako na przykład kwota dodatkowa bądź policzona za jeden kontener o określonej wielkości, czy jeden jakiś big bag o określonej wielkości. I wtedy u takiego klienta możecie napisać, że po prostu będzie kwestia podania ilości takich kontenerów, czy jeżeli uda się na przykład oszacowania, kiedy już będziecie w takim lokalu. Natomiast bardzo ważne jest, żeby do takich lokali po prostu zbyt szybko nie jeździć, dopóki klient z taką wstępną ofertą po prostu się nie zapozna. Dlatego, że dzisiaj możecie mieć na przykład 100 telefonów w miejsce dotychczasowych kilku czy 10 na dany dzień. I oczywistym jest, że nie będziecie w stanie pojechać w 100 miejsc i ocenić rzeczy po prostu wizualnie. Niektóre osoby niestety będą właśnie w taki sposób funkcjonować. Niektóre firmy remontowe będą w taki sposób funkcjonować i w związku z tym oni będą jeździć, szacować, oglądać, proponować tak zwane darmowe porady i wyceny klientom. Klienci będą dzwonić po właśnie na przykład wielu firmach i porównywać oferty. I w związku z tym firma, która bez żadnej wstępnej oferty, weryfikacji takiej sytuacji będzie po prostu jeździć, może to się na tym skończyć, tak? Że po prostu najeździ się, najeździ i finalnie nie będzie miała z tego odpowiedniej ilości pracy, która po prostu powinna też takie wyjazdy pokryć. Jeżeli taki wyjazd ma być na przykład już po ofercie odpłatny i wiązać się z jakimś zaangażowaniem finansowym, no to też dobrze by było klientom taką informację wskazać, tak, że będzie to jakiś koszt określony, ale po nim na przykład będziecie w stanie bardziej u klienta oszacować, jakie będą już koszty szczegółowe, czyli na przykład koszty ilości właśnie godzin, które przewidujecie na osuszenie, bądź koszty tych materiałów wywozowych. Też nie bójmy się mówić, że pewnych rzeczy oszacować się na przykład nie da, czyli jeżeli nie jesteście w stanie oszacować na przykład poziomu wilgotności czasu na wysuszenie, no to też warto o tym po prostu powiedzieć, tak, że takie wydłużenie czasu będzie się też wiązało z jakimś dodatkowym kosztem. Później te kolejne prace, które wiemy, że powinny nastąpić, jakieś prace na przykład wykończeniowe, to już mogą być prace właśnie dosyć standardowo oszacowane według jakiejś stawki metrażowej i na przykład jeszcze dodatkowo oszacowane na jakąś taką dosyć typową wielkość mieszkania, na przykład nie wiem, 50 metrów, tak, czy większego 80 metrów. I wtedy też ktoś będzie mógł się zorientować, co w takiej cenie będzie mógł uzyskać.
Jeśli chodzi o sam poziom cen, bo ja tutaj miałam kilka właśnie takich zapytań, jak do takiej wyceny w ogóle podejść, jak ja bym do tego podeszła. Jeśli chodzi o poziom cen, to bardzo ważnym jest, żeby były to ceny po prostu adekwatne do ponoszonych przez Was kosztów. I tutaj, tak jak na przykład w pierwszym momencie było takie oburzenie na bardzo wysokie ceny jakichś materiałów podstawowej potrzeby, które się pojawiły, czy nawet informacji, że w przepisach prawa jest możliwość zamrożenia tych cen, to też ważne jest, żeby wszystkie te strony tej sytuacji zwróciły uwagę, że być może wzrosły koszty przechowywania bądź transportu takich materiałów właśnie lokalnie. Mamy uszkodzone drogi, nie mamy powierzchni magazynowych, być może ta powierzchnia magazynowa na dane produkty musi być dużo dalej oddalona niż do tej pory. W związku z tym ten koszt na przykład dojazdów jest oczywiście policzalny, w związku z tym nie jest to jakiś wzrost nieuzasadniony, a wręcz przeciwnie, on jest bardzo zasadny. Jeżeli też mówimy o jakichś składach budowlanych, które zostały zniszczone, na przykład zalane, to tam ceny na przykład materiałów, które były, mogły być związane właśnie z tym stanem materiałowym, który został zniszczony. W związku z tym wzrost cen może być również naturalny i spowodowany tym, że na przykład nowsza oferta producenta jest po prostu wyższa i materiały muszą pochodzić właśnie z tych nowych, droższych partii. I tutaj absolutnie też tego się nie bójcie, wręcz przeciwnie, można nawet dołożyć takie porady w formie na przykład jakichś pytań i odpowiedzi związanych z tym, które ceny i z jakiego powodu na przykład uległy zmianie. I tak ograniczyć się do jakichś grup cenowych, żeby po prostu pewne kwestie tego wzrostu zasygnalizować. Ja wiem, że Wy bardzo mocno obawiacie się takiego zarzucania Wam, że ceny nagle że wzrosły, że są bardzo wysokie. I ja również to przechodziłam w tych momentach, kiedy po prostu nam rosły koszty nie tylko materiałów, ale też koszty prac, bo w tej chwili klienci patrzą, że inflacja już nie rośnie, co dla wielu oznacza jakby praktycznie spadły ceny, a to znaczy, że te ceny być może nie rosną, czy nie rosną tak szybko, ale na pewno nie oznacza, że one spadły, a niestety czasami takie jest wyobrażenie klientów. I dodatkowo wyobrażenie klientów odnosi się bardzo często do materiałów, natomiast dzisiaj, kiedy płace po prostu wzrosły i rosną nadal, to te koszty wpływają na bardzo wysoki koszt usług, na bardzo wysoki wzrost tych usług. I tutaj jest to bardzo realne przełożenie, tak? Czyli te podstawowe czynności na budowie, które będą tutaj potrzebne, związane z wynoszeniem, z odgruzowywaniem, z transportem nawet ręcznym materiałów, to są osoby, które najczęściej zarabiają właśnie takie stawki, czyli tą najniższą krajową, która wzrosła, i te stawki odpowiednio też właśnie powzrastały. I dodatkowo na przykład dojazd takich osób w takie miejsce również może być utrudniony transport, nocleg bardziej odległy i to też są dodatkowe koszty, czyli nie tylko materiałowe, ale właśnie ludzkie. I taki wydłużony koszt dojazdu również wpływa na koszt, stawkę pracy takiej osoby. I jeszcze tutaj jest kwestia, o której nie mówimy, ale tam, gdzie mówimy o takiej nagłej pomocy, która teraz się odbyła, ludzie często nie zwracają na to uwagi, czasami służby nie dopilnowują nawet takiego działania. Rękawice, maseczki, ochrona ciała, ochrona zdrowia. Natomiast tutaj, gdzie mówimy o już regularnych zleceniach i pracy, te przepisy BHP, no w ogóle one absolutnie nie mają żadnego odejścia i odstąpienia, a te warunki mogą być szczególnie szkodliwe, czyli taka wilgoć, rozwijające się jakieś zagrzybienie, dodatkowe zabezpieczenia dla pracowników, to wszystko kosztuje, kosztuje znacznie, kosztuje i same te produkty, i koszt ich doboru, odpowiedni pozyskania, a często też u Was przygotowania takich dodatkowych czynników zagrożenia do takich po prostu opisów stanowiska pracy, tak, związanych z BHP. I to są proste rzeczy, natomiast ja wiem, że Wy jako mali, średni, no, nawet nie średni, ale mali i mikroprzedsiębiorcy możecie po prostu takiego wsparcia kompleksowego nie uzyskać. Moja firma tutaj miała dosyć dużą wielkość, jak na właśnie prace takie wykończeniowo-remontowe i być może tutaj moje wsparcie czy doświadczenie może Wam pomóc. Dlatego bardzo też chciałam się z Wami po prostu tym podzielić. To są proste czynności. Jeżeli macie jakąś firmę, która zajmuje się u Was BHP, to ona najprawdopodobniej już przygotowała, bo tutaj często takie firmy działają właśnie już z wyprzedzeniem i ma takie wzory po prostu dodatkowych uzupełnień i pracownik będzie mógł Wam podpisać, że się zapoznał z tym, jak ma na przykład przebywać w takim lokalu, jak się ubrać i przygotować i te ubrania po prostu im dowieziecie, tak? To mogą być jakieś foliowe ochrony, różne, tak? Jakie będziecie po prostu w stanie tutaj wycenić i dobrać, więc też w tej ofercie uwzględnicie. I ponieważ są to koszty dodatkowe, to żeby nagle się nie okazało, że właśnie takie skuwanie w kiedyś kosztowało powiedzmy tam 100-150 zł za metr, a nagle kosztuje 200-250, to po prostu uwzględnijcie to nawet wręcz jako po prostu osobne pozycje, tak? Taki po prostu dodatkowa ochrona dla pracowników. I teraz również zwróćmy na to uwagę, że ta ochrona może być na jakiś dłuższy okres prac, ale bardzo wiele może być na przykład na takie roboczo godziny podzielona, bądź dni, tak, wykonywania tych prac, czyli to może być dzienne, bo niektóre na przykład tego typu stroje czy rozwiązania mają swoją określoną wytrzymałość, tak? Maski czasem jakiś czas określony, nawet kilka godzin, czyli nie jedna na cały dzień. I takie stroje mogą być na przykład wręcz jednorazowe, tak? I jest jakaś opisana na opakowaniu procedura zdejmowania i utylizacji takiego ubrania po każdym dniu pracy. W związku z tym, jeżeli praca ma trwać na przykład miesiąc, czy 20, czy 30 dni roboczych, to na każdy dzień roboczy każdy z pracowników wykonujących pracę i pracowników nadzoru będzie na przykład takiego stroju potrzebował. I ta kwota, nawet jeżeli na koniec okaże się duża, bo będzie to kilka tysięcy złotych, to będzie to kwota po prostu pokazana w takiej ofercie, uwzględniona. Jeszcze jeśli jeszcze chodzi o oferty, to dosyć istotne jest, żeby na przykład zasugerować, jakie prace dodatkowe jeszcze sugerujecie i na przykład nie są objęte tą ofertą, takie najbardziej typowe, ale też po prostu jak najwięcej spróbować ich przewidzieć, czyli żeby ktoś mógł sobie z taką ofertą usiąść i po prostu przekalkulować. Jeśli mówimy o lokalach mniejszych, bo ja celowo Wam powiedziałam 50 czy 80 metrów, ale mówimy już o takich 30-metrowych, to tutaj czasami to zużycie materiałów będzie niewiele większe, natomiast nakład pracy już z reguły będzie metrażowo porównywalny. Dlatego dosyć istotne jest, żebyście się oparli na takich na przykład dwóch standardowych metrażach, mały i duży, bo to znowu bardzo ułatwi Wam pracę. Teraz jeżeli jeszcze mówimy o takiej sytuacji, gdzie na przykład macie osoby, które odbierają telefon i właśnie tych telefonów zamiast 10 może być nawet i 100, to tutaj mamy kilka możliwości, czyli na przykład takie, że zatrudnicie jakieś osoby tymczasowe do odbierania takich telefonów i bardzo, bardzo podstawowe szkolenie dla tych osób zrobicie, o co na przykład mają zapytać. I pewna część takich kontaktów już odejdzie Wam, czyli nie będą to kontakty, które Wy możecie obsłużyć, a te, które przy danych pytaniach, czym człowiek jest zainteresowany i tak dalej, już będziecie po prostu mogli konkretnie tego pracownika, który ma więcej wiedzy, pracuje dłużej, po prostu do takich klientów przekierować. Jeśli jeszcze nie macie, a często nie macie, bo macie takie bezpośrednie numery, to jest to też dobra sytuacja, żeby rozważyć przynajmniej czasowo, testowo taką krótką centralkę. Bo jeżeli podepniecie tam kilka numerów i wymienicie sprawy tematycznie, to po prostu bardzo też ułatwi Wam taki nadzór tego kontaktu, czyli ludzie, którzy muszą szybko się skontaktować z księgową czy z konkretnym wykonawcą, już taki kontakt będą miały, a te osoby, które właśnie będą zainteresowane tym pierwszym kontaktem handlowym, którego możecie mieć po prostu na ten moment najwięcej, też będą go miały. Będzie też część osób, które będą zgłaszały Wam najpierw takie naprawy awaryjne i teraz też jest pytanie, czy Wasza firma konkretnie będzie w stanie się tego podjąć, będzie chciała się tego podjąć i w jakim trybie, w jakim sposób, czyli czy będzie to na przykład wyjazd, usługa właśnie płatna z góry za takie oszacowanie tych szkód i dodatkowo doliczone na miejscu wykonane jakieś po prostu szybkie naprawy, czy na przykład nie będziecie w stanie się tym zająć i będziecie już po prostu układać sobie pracę w przód związaną z tymi remontami, które będziecie planować dłuższe. To jest bardzo ważne, żeby po prostu szczerze odpowiedzieć sobie na to, zapytać się, porozmawiać w zespole, ustalić, czy macie takie moce przerobowe. Dlaczego? Dlatego, że te wyjazdy nagłe, one mogą się wiązać z tym, że będzie na przykład, będziecie czuli w ogóle też pomocni, że bierzecie udział, więc będzie to miało taki wpływ też środowiskowy, tak, społeczny, że bierzecie w tym udział. Natomiast też pamiętajcie, że ponieważ jest to wasza praca i na przykład w danym rejonie wy również ucierpieliście, to na koniec dnia każdy z Was będzie musiał, nie wiem, zapłacić podstawowe opłaty pracowników, więc no, ta pomoc musi mieć też jakieś po prostu ramy swoje, które sobie ustalicie, tak? I wy będąc na to narażeni, dobrze, jeżeli takie ramy po prostu sobie przewidzicie, tak? Do jakiego poziomu, ilu osobom możecie pomóc, czy jest na przykład jakaś poszczególna ekipa mała, jeżeli macie kilka na przykład ekip czy wykonawców, którzy mogą robić takie czynności, a inne osoby już nie, już będą przystępować do tych po prostu większych remontów. Nie wiem, jak jest na miejscu tam, bo wy wiecie to najlepiej, ale też doszły mnie takie słuchy, że niektóre osoby już po prostu bardzo szybko zaczynają remonty, żeby też szybko skończyć po prostu przed zimą i będą liczyły na ten zwrot taki po prostu tych środków rządowych, a są takie osoby, które będą na przykład oczekiwać dopiero na przyznanie tych środków i dopiero do takich prac przystępować. Więc również jest to takie pytanie zasadne, jeżeli do Was osoby się zwracają, czy ona już te środki ma i może szybko przystąpić do prac, czy może jeszcze na przykład chwilę poczekać. I wtedy też możecie sobie w ten sposób zarządzić spotkaniami i poukładać te, które są ważne szybciej i te, które są ważne później.
Ważnym jest też, żeby całe to Wasze działanie w obecnej sytuacji miało też na uwadze takie docelowe podniesienie się, poukładanie działań Waszej firmy. Więc jeżeli dzisiaj coś musicie zmienić, to starajcie się zmieniać mądrze. Ja tutaj daję przykłady tego, żeby mali i średni przedsiębiorcy nie zostawali, mali i mikro zwłaszcza, czyli takie nawet pojedyncze osoby wykonujące pracę, żebyście nie zostawali w tyle, jeśli chodzi o różnego rodzaju nowości, aplikacje, wszystko, co ułatwia i przyspiesza pracę, bo po prostu raz, że dzisiaj to już na pewno możecie się z tym wszystkim pogubić, a dwa, że po prostu inne firmy będą stosować takie rozwiązania i możecie najzwyczajniej w świecie po tych tutaj zmianach i remontach, kiedy ten boom przejdzie, po prostu pozostać w tyle i w pewnym momencie po prostu nawet i bez zleceń. Jeżeli dzisiaj tych zleceń chcecie i możecie wykonać więcej, i na przykład możecie nawet założyć, że będziecie pracować po więcej godzin, czy wasi pracownicy takie nadgodziny wezmą, to też po prostu z góry to z nimi omówcie, tak żeby oni wiedzieli, że będą mieli w tym udział na przykład w wynagrodzeniu, ale też żeby po prostu było to za taką jakby wiedzą całego Twojego zespołu. Mówię Twojego, bo ja też kieruję ten podcast do po prostu przedsiębiorców, ogólnie wszystkich przedsiębiorców, a dzisiaj właśnie szczególnie pozwalam sobie na takie nagranie w branży, którą znam bardzo, bardzo szczegółowo. I właśnie dla Ciebie przedsiębiorcy, dla Ciebie właścicielu takiej firmy to jest po prostu bardzo istotne, żebyś Ty tym dobrze pokierował. Czyli żebyś po prostu wziął bardzo dużą poprawkę na tą sytuację, właśnie taką dynamiczność jej i był w tych procesach zarządczych, żeby też nie działo się to zupełnie bez Twojej wiedzy i nie wygenerowało dodatkowych problemów w postaci właśnie chaosu, zbyt dużej ilości zleceń i sytuacji, gdzie początkowa radość przekształci się w jednak taki problem duży organizacyjny. Czyli taki limit zleceń i zwiększanie ich w zakresie możliwości, bądź dorekrutowywanie nowych ekip. Myślę, że też bardzo istotnym jest tutaj to, że taka otwartość na inne regiony z Twojej strony, czyli takiego przedsiębiorcy lokalnego, który tam jest na miejscu, ma bardzo duże znaczenie, bo jeżeli Ty będziesz gotowy i chętny na przykład do przyjęcia innych wykonawców do współpracy, to ci wykonawcy z innych regionów kraju na przykład też mogą przyjechać i pomóc Twojej firmie zwiększyć zasięg i możliwości takiego wykonania.
Więc warto nawet wśród swoich ekip wykonawców, wśród takich zaufanych osób poszukać tych wykonawców z innych regionów kraju, porekrutować i na przykład jeżeli masz taką wiedzę, to w jakimś miejscu pomóc im zorganizować nocleg. I wtedy te osoby nawet ze swoją własną działalnością będą mogli jako Twoi podwykonawcy, partnerzy pomóc Tobie pod Twoją firmą lokalną, która zna lokalny rynek, takie prace po prostu w większej ilości też obsłużyć. A nie ukrywajmy, że branża budowlana no, przechodziła, jeszcze przechodzi kryzys w innych regionach kraju, więc w tym Twoim regionie albo Ty zwiększysz bardzo swoją pozycję i wręcz ją utrzymasz, albo ci wykonawcy sami na własną rękę zaczną takie oferty składać i po prostu przyjeżdżać. Więc zobacz, czy to nie jest też rozwiązanie dla Ciebie na takie właśnie zeskalowanie się i nawiązanie takiej sieci kontaktów. Być może ta sieć kontaktów docelowo doprowadzi do tego, że na przykład będziecie mogli nawet spróbować zawiązać jakieś takie dłuższe współprace na właśnie różne regiony i się po prostu wspierać. Wiem, że dzisiaj wydaje się, że tych tematów jest dużo, ale ja też na przykład widzę, że ta branża, można powiedzieć, tak lokalnie dostała trochę skrzydeł i żeby te skrzydła się pięknie rozwinęły, żebyście po prostu na tym jak najbardziej też poukładali na nowo swoje firmy, właśnie dali taki wzór dla lokalnego biznesu. To też jest właśnie bardzo ważne, w jaki sposób się to odbędzie. Więc jeszcze raz zachęcam Was do używania takich nowych technologii, do używania różnego rodzaju aplikacji właśnie sztucznej inteligencji, która pomoże Wam w takim szybkim stworzeniu, opisaniu tych ofert, czyli żebyście wydali swoją podstawową wiedzę, jakieś stawki, właśnie te informacje, ale już pięknie opisane, stworzona oferta czy grafiki, żeby zrobić szybciej i łatwiej. Żeby zarządzić takimi właśnie telefonami czy centralką, również zachęcam do jakichś botów, które to ułatwią. I teraz, żeby właśnie ten temat miał swoją kontynuację, a już takie pytanie miałam też od innych przedsiębiorców, czego ja używałam na co dzień, bo okazuje się, że dla tych mikro i małych przedsiębiorców ta bariera do przejścia do przedsiębiorstwa na przykład średniego jest już bardzo duża i te wszystkie narzędzia dzisiaj są potrzebne i przedsiębiorcy, wy potrzebujecie takiej wiedzy i informacji. I na przykład kiedy ja to mówię w jakichś moich kontaktach i w taki sposób prosty, jak ja do tego się po prostu zabierałam, to jest to dla Was dużo bardziej przyswajalne niż wtedy, kiedy robią to specjaliści czy firmy zewnętrzne. Tam po prostu gubicie się w ilości opcji, kosztach i tym, co na co dzień po prostu już możecie skorzystać. I w związku z tym zapraszam Was na kolejny odcinek mojego podcastu. I w związku z tym, że jest to podcast Biznes od wnętrza, to ja od tej wewnętrznej strony biznesu, od strony właściciela biznesu opowiem Wam o aplikacjach sztucznej inteligencji, które dzisiaj już powinny stanowić taką w ogóle podstawę Waszego działania, funkcjonowania na co dzień i których ja też używam. Wymienię, zamieszczę Wam linki też, także zapraszam, słuchajcie, do kolejnego odcinka. Zapraszam też Was bardzo, bardzo mocno do pisania wiadomości na adres biznesodwnętrza@gmail.com, pisane bez polskich znaków. Wasze wiadomości naprawdę są mega cenne, układają mi całą tematykę tego podcastu, to czym ja mogę się podzielić, co będzie dla Was cenne. Także bardzo dziękuję i zapraszam do pisania też na tego maila. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!